Cześć kochani! Dzisiaj mamy premierę nowej zdrapeczki, Czarny Koń. Mamy 10 sztuk tej zdrapeczki, także zobaczymy, czy nam coś przyniesie. I mamy mały bonusik i to jest Lucky 777. To wywróżyła mi Klaudia z kanału Zadrapani. Serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że coś się tam trafi. No i świąteczny kalendarz, bo polujemy na tą główną wygraną. No okej, więc zacznijmy sobie od tego czarnego konia, od tej naszej małej premiery. I tu zasady gry. Zdrap całe pole gry. Znajdź podkowę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Znajdź trofeum i wygraj dwukrotność przypisanej do niego kwoty. Wygrane się sumują. Ok, czyli szukamy podkowy albo trofeum. Jeszcze stopnie wygranej. 2, 4, 5, 10, 25, 50, 500, 50 tysięcy. No dobra. Zobaczymy, czy się coś trafi fajnego. A my mamy okulary, podium, parasolkę, słoneczko, czapka, lornetka, takie banknot, symbole, księżyc. Co to jest? Kotylion i kapelusz, czyli pierwsza zdrapeczka jest przegrana, ale mamy ich więcej, także nie poddajemy się i szukamy naszej podkowy albo trofeum. Mamy kapelusz, czapkę, banknoty, okulary, czyli wszystko co tam, siodło, <laughs> księżyc, słoneczko, parasol, portfel i lornetka. Okej, Damian, chciałam Ci powiedzieć, że jeśli do 5 zdrapek nic nie wygram, to wychodzisz z pokoju. <laughs> Bierzemy kolejną zdrapeczkę i szukamy. Mamy słoneczko, podium. Czy to nie mogło wygrywać, to podium? Parasol, okulary, kotylion. To chyba jakaś taka odznaka, ja nie wiem. Księżyc, siodło, to siodło jest śmieszne. Lornetka, czapka i banknoty. Także znowu nic. Dzisiaj sama wybierałam, więc może tak się zdarzyć, że wybrałam wszystko puste. No i okej, lecimy dalej. Tak szybko. Okularki, portfel, parasol, księżyc i siodło. Podium, czapka, banknoty, lornetka i słońce. Nic. Raz, dwa, trzy, cztery zdrapeczki przegrane. Bierzemy kolejną.
Puść coś. I szukamy. Mamy kotylion, okulary, kapelusz, Boże, ani jednej podkowy, parasol, słońce. Jest podkowa. Damian, jest następna podkowa. Jesteś uratowany, możesz siedzieć w pokoju. Jest podium, księżyc i lornetka. Ok, zobaczymy sobie na koniec może, jak zdrapiemy wszystkie te premierowe zdrapki. I następna zdrapeczka. I mamy czapkę, podium, banknoty, kotylion, okulary, słońce, parasol, lornetka, portfel i siodło. Także pusta. <clears throat> Jeszcze cztery zdrapki przed nami. I mamy czapkę, lornetkę, księżyc, portfel, słońce. I w drugim rządku mamy kotylion, banknoty, siodło, okulary i kapelusz. Ja nie wiem, chyba nie mam ręki. Dobra, szukamy. Lornetka, księżyc, portfel, siodło i kotylion. I w tym rządku mamy okulary, parasolkę, banknoty, słońce i kapelusz. Ja czekam na drapaka od make-upa. Znaczy tak się domyślam, że tam będzie drapaczek, bo już widziałam na innych kanałach. Bo jak widać, to ja mam tak średnie szczęście. W sumie to wcale go nie mam. <laughs> Więc może make-up mi przyśle troszkę szczęścia. I tutaj znowu mamy pustkę. No ja nie wiem, czy tylko ja będę miała taką słabą premierę. I ostatnia zdrapka premierowa. Mamy czapkę, mamy siodło, mamy kapelusz, parasol, lornetkę, kotylion, księżyc, portfel, mamy podkowę jedną i banknoty. No okej, także szybko podsumowanie. Mamy dwie zdrapeczki wygrane na 10, także co czwarta zdrapka? Co piąta? 10. Co piąta wygrywa. I pod podkową pierwszą mamy 2 złote, a tu mamy dwie podkowy i mamy 2 i 2, czyli razem 4, czyli na 20 zł mamy 6 zł. No.
Mogło być 0, prawda? Teraz bierzemy sobie Lucky 777 i mam nadzieję, że tutaj coś się trafi większego i szukamy podkowy. Dzisiaj podkowy szukamy, a mamy truskawkę. Ok, i nasze wygrywające liczby to 22, 32, 9, 28 i 31. Polecimy sobie może szybko w miarę z tą zdrapką. Tylko gdzie tu? A my mamy 35, 46, 26, 39 i 24. Także tutaj nic nie mamy. Kolejny rządek mamy 0, 1, 13, 21, 49. Już myślałam, że mamy, ale nie mamy. I 36. No tutaj też nic. <clears throat> 5, 29, 19, 45 i 43. No nie, to nie są nasze liczby. I ostatni rządek mamy 40, 34, 08, 04 i ostatnia szansa 33. Także nic, nic, nic nie mamy. Klaudia mi nie wywróżyła. No ale w sumie będę jeszcze próbować, może coś mi kiedyś jeszcze przyniesie ta zdrapeczka. Ok, i nasz ostatni bonusik to świąteczny kalendarz. Wezmę tak boczkiem. No i zobaczymy, szukamy gwiazdki. Już słabo to widzę, ale postaram się nie być taka pesymistyczna. No chociaż ta jedna gwiazdeczka, albo ze trzy od razu. Ostatnio gwiazdeczkę udało mi się wydrapać tak poza odcinkiem, ale zadyszkę, także choinka, kominek, sanie, rękawica, skarpetka, renifer, świeca, kula, stroik, bęben, <clears throat> czapeczka, kożuch. Dzisiaj kupowałam gdzie indziej zdrapki, także dla mnie to chyba nie ma reguły. Ja po prostu <laughs> jestem pechowa. Trąbka i szyszki, także tutaj nic. W bonusie szukamy Mikołaja, którego nigdy nikt nie widział. Mamy dziada. No i tutaj trzy takie same kwoty. Mamy 300 zł. No powiem, byłoby miło, powiem Wam. 10 zł.
100 zł. O, wszystkie różne. Zobaczymy tu. O, 20 zł. To już nie bardzo to widzę. Mamy szansę jedynie na 300. No niestety, 150. Nie wiem, czy robić podsumowanie. 10, 20, 30, na 40 zł mamy 6 zł. Także no nie wiem, make-up musi to szczęście do mnie w końcu dotrzeć. Powiem Wam, że ja jestem na tyle pechowa, że make-up też chciał mi wysłać ten drobny upominek i wszyscy już zdążyli go dostać, jak na pewno zauważyliście na wielu kanałach. No a ja tak czekam i czekam, ja wiza nie mam i nie mam. I tak stwierdziłam, że jestem chyba aż takim pechowcem, że nawet jeśli ktoś chce mi coś tam podarować właśnie z sympatii czy coś, jakieś zdrapki, to nawet to do mnie nie dotrze. No bo dlaczego miałoby dotrzeć, nie? No dobra, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i słyszymy się 26 marca na kolejnej premierze. Mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej. Pa!